Siemka, akurat z MQC mieliśmy kilka nadgodzin do nadrobienia, że tak powiem, i dobrze zrobiliśmy, bo przyjechał do nas kurier, który przywiózł nam to cudo. Chłopaki z muve.pl wysłały nam kolekcjonerkę Dark Souls 2 w wersji na Xboxa i ona składa się, jak właśnie się dowiedziałem, w ogóle jest wielkim bydlem, jest wielkim bydlem. Mam tutaj kubeczek, który przywiózł mi kolega Enki z jednej z podróży dla porównania. To jest zwykły kubek, więc jest to gigantyczne bydle. A sama kolekcjonerka składa się z kilku elementów. Przede wszystkim dostajemy, już go wyciągam, metalowego case'a na grę. Zerwę tą pieczęć szybko, mam nadzieję, że się uda, chociaż w tych unboxingach nigdy się nic nie udaje szybko zrobić. Mamy metalowy case na grę, a z grą, tutaj jest płyta z grą, tutaj jest soundtrack. Soundtrack jest naprawdę świetny i bardzo, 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 bardzo chcecie go albo mieć, albo chociaż posłuchać. Case wygląda przepięknie, naprawdę przepięknie, jest świetnie wykonany. Jest chyba najładniejszym case'em w ogóle metalowym, jakim widziałem w kolekcjonerkach do gier. Dostajemy też artbook pełen paskudnych potworów, pięknych lokacji i tym podobnych rzeczy. Będziecie mogli go poprzeglądać pewnie gdzieś w internecie niedługo, przynajmniej mam taką nadzieję, bo jest na co popatrzeć. Artbook wygląda tak, położę obok. Dostajemy też kod na... <laughs> Ktoś już pewnie sobie go wykorzystał, więc nie będę pokazywać. Jeżeli ktoś jest uważny, to brawo. Kod na 5 broni i 5 tarcz, które możecie ściągnąć sobie z internetu i w ramach DLC oraz płócienną mapę świata, w którym rozgrywa się cała ta gra. Mapa się bardzo przyda niektórym zagubionym podróżnikom. Wiem, że niektórzy mają problemy ze znalezieniem się w tym świecie. I to, co jest najważniejsze w tej kolekcjonerce, to potężna figurka rycerza, którego znacie z trailerów. Nie mam pojęcia, jak się obchodzić z figurkami, dlatego też wolałbym jej nie zniszczyć. Mam nadzieję, że... Aha, jest jakoś spakowana bardzo hardkorowo. Zróbmy może cięcie i pozbędziemy się tego. Już masz?
Cięcie. Tak jest.
<laughs> Tak wygląda ta figurka, jest potężna i całkiem nieźle wykonana. Chociaż, no, nie wiem, widziałem lepsze figurki, ale może jestem rozpieszczony. I mam jeszcze do niej dwa miecze. Dwa nagie miecze, tylko że nie mam najmniejszego pojęcia, jak wsadzić mu te miecze w ręce, bo jak mówiłem, nie mam pojęcia o figurkach. Niemniej, są plastikowe miecze, jest figurka, są te wszystkie piękne rzeczy. Kolekcjonerka jest naprawdę wspaniała i chociażby dla tych gadżetów, które tu leżą, nawet... Nie, figurka w sumie. No i patrzcie, patrzcie, Maciej rozkminił w 5 sekund, jak to zrobić. Nie wyszło, nie wyszło.
Prawie. Prawie. Jedną ręką się nie da, ale ty masz dwie, więc możesz wsadzić kuleczką.
<laughs> Maciej wymyślił w 5 sekund, jak wrzucić miecz chłopakowi do ręki. Figurka wędruje na moje biurko tymczasowo. Możliwe, że kiedyś przyjdzie do nas jakiś praktykant, który to odbierze, tak jak poprzedni odebrał kolekcjonerkę Rome Total War. Więc żegnam się z wami, to jest kolekcjonerka Dark Souls 2 i dzięki za oglądanie.